Bohaterów tego filmu pozornie nie łączy nic. Z jednej strony mamy małżeństwo, które od kilku lat uczy swoje dzieci w domu.
My edukację domową zaczęliśmy od naszego średniego syna i tak naprawdę nasi znajomi, kiedy widzieli, że mamy kłopoty, bo on poszedł do szkoły i on był wcześniakiem i szukaliśmy rozwiązania. I nasi znajomi przynieśli nam dosłownie taką wydrukowaną gdzieś z internetu taki artykulik krótki o homeschoolingu. Formalnie edukacja domowa polega na tym, że dzieci nie chodzą do szkoły codziennie, pojawiają się w szkole tylko na egzaminy, takie końcoworoczne z każdego przedmiotu, a całość edukacji biorą na siebie rodzice.
Z drugiej strony mamy 30-parolatka, który od 7 lat żyje bez pieniędzy i dokumentów.
W 2009 ostatecznie odeszłem od używania pieniędzy. Przez około 2 lata większość mojego czasu była poświęcona zapewnieniu moich podstaw. Wyżywienie, dach nad głową, podróże, transport. I jeśli bym tylko tym się chciał zajmować, to nie byłoby kłopotu, bo nie jest tak ciężko. Rzeczy jak woofing, ochotnicze, powiedzmy jakieś na ochotnika praca gdzieś, to nie byłoby kłopotu. Ale ja od długiego czasu miałem tą wizję, że chcę nad technologiami pracować, które pomogą nam odejść od używania pieniędzy na skalę światową. Miałem polskie obywatelstwo, już wychowywałem się długie lata w, co ja bym powiedział, do rzeczy Wisły. I mówię w języku polskim jeszcze całkiem, całkiem jak widać. Ale to tyle.
Jak ja mam cię mówić? Elf, Pawlik? Może jakoś inaczej?
Możesz mnie nazywać Pawlik albo Elf. Jeśli jest więcej elfów w okolicy, to wtedy jest mylące, to lepiej Pawlik użyć.
Mamy też freeganina, czyli człowieka, który nie kupuje jedzenia, a żywi się tym, co sklepy wyrzucą do śmieci.
Co to jest freeganizm?
Korzystanie z jedzenia zdobytego, nie kupowanego.
Czy z freeganizmu jest w stanie wyżywić się przez miesiąc taka czteroosobowa rodzina, czyli dwoje dorosłych i dwoje dzieci na przykład?
Bez problemu. Uważam, że bez problemu. Ja znoszę na ładne kilkadziesiąt osób, tak żeby rozdać. Ponadto jeszcze gotujemy dla tych potrzebujących.
Mamy założyciela fundacji, która zajmuje się m.in. propagowaniem naturalnych technologii budowlanych.
Architektura naturalna to jest taka, w której większość materiałów pochodzi z lokalnego źródła i jest w minimalnym stopniu przetworzona.
I wreszcie mamy przedstawicieli środowiska hakerskiego.
Hakowanie to jest tak naprawdę podejście do wiedzy, podejście do życia. To nie jest tylko i wyłącznie programowanie, to nie są rzeczy związane z softwarem czy hardwarem.
Na pierwszy rzut oka tych bohaterów nie łączy nic. Ale jeśli spojrzeć głębiej, okazuje się, że każdy z nich wpisuje się w trend określany jako off the grid. Życie poza systemem. W potocznym rozumieniu off the grid najczęściej kojarzy się z ludźmi, którzy żyją poza systemem energetycznym, czyli bez dostępu do prądu, gazu czy wody. Czasem także z ludźmi, którzy na jakiś czas rezygnują z technologii. Tymczasem off-gridersi nie rezygnują z technologii, która jest dla nich, podobnie jak internet, niezwykle ważna.
Ale czy ty kwestionujesz w takim razie obecne osiągnięcia technologiczne?
Nie, absolutnie. Ja uważam, że są ekstra i powinniśmy z nich korzystać, tylko mądrze, tak? Nie dlatego kupować nowy iPod, tylko dlatego, że się pojawił, tylko korzystać z niego wtedy, kiedy naprawdę jest nam potrzebny.
Zjawisko off the grid nie dotyczy też tylko energetyki, ale wszystkich obszarów naszego życia.
My w Kohabitacie, tworząc ten cały ekosystem, tak zwany, staramy się dotknąć tak wielu dziedzin, tych podstawowych dziedzin, schronienie, dom, tak? Energetyka, edukacja, żywność. To są te podstawowe poziomy, które dotyczą nas wszystkich, ale jakby od każdego, to jakby każdy z nich nie jest ważniejszy od innego. Wszystkie są równie ważne. Dlatego to jest ekosystem współzależności.
Off the grid to światopogląd, trend, który stale zyskuje na sile i ma ogromny wpływ na to, w jaki sposób powinny dziś funkcjonować firmy i marki. Trend poza systemem ma wiele wspólnego z ruchem społecznym określanym jako dobrowolna prostota. W skrócie chodzi tu o powrót do zwykłego życia. Do życia opartego na oszczędnej, świadomej konsumpcji, na zrównoważonym rozwoju, na posiadaniu praktycznych umiejętności, jak coś zrobić, zbudować, naprawić i na byciu samowystarczalnym w różnych obszarach własnego życia.
Kiedyś jak był samochód, to człowiek jak się uparł, to go rozebrał i złożył.
No teraz już tego nie zrobi, patrząc na to, jak samochody się zmieniają w komputer.
Samemu. A teraz zaczynamy traktować to jako magiczne pudełko, które jak się zepsuje, to trzeba je zanieść i ono będzie naprawione i do nas wróci.
Ale tak będzie. Akurat w przypadku samochodów tak będzie, bo samochody nam się zmieniły w komputery, tak już nie otworzymy maski i tam nie można sobie nic powiercić.
Okej, super. Ja nie mówię, że to będzie złe, ja tylko mówię tyle, że moje dzieciaki nie będą w tym uczestniczyły.
<laughs>
Wszystko mi się mieści w plecaku. Takie rzeczy materialne. Na przykład tego laptopa ja go nie posiadam, ja go używam.
Samowystarczalny można być w skali jednej osoby, ale to jest złudne tak naprawdę. Można być samowystarczalnym w skali rodziny, grupy, społeczności, społeczeństwa, tak? I raczej przez to, że mamy bardzo mocny ten wątek społecznościowy i staramy się uświadomić, jak ogromna synergia i jakby wartość płynie ze współpracy, to raczej naszym zrozumieniem słowa samowystarczalność jest to samowystarczalność grupowa.
Ludzie wpisujący się w ten trend są blisko natury. Rozumieją zależność człowieka od środowiska, ale z drugiej strony nie mieszkają w szałasach i nie żywią się korzonkami.
To na dzień dzisiejszy praktycznie moje życie się nie różni za wiele. Taki powiedzmy z zewnętrznego punktu widzenia. Jeśli tak patrzysz na mnie powiedzmy z daleka i na kogoś, kto żyje z pieniędzmi, to nie różni się wiele. Ja śpię w łóżkach zazwyczaj, poruszam się samochodami, nie prowadząc samemu, ale powiedzmy autostopem. Jem praktycznie to samo jedzenie, mam nadzieję zdrowsze niż wiele ludzi, którzy kalkuluje ceną jedzenia. No i kąpię się pod prysznicem. W moim odczuciu jako ludzie odsunęliśmy się od natury za daleko i tak odłączyliśmy się od niej. I ja lubię siebie widzieć i innych jako część natury, część ekosystemu.
Off-gridersi nie izolują się od innych. Wręcz przeciwnie, mają silne poczucie przynależności do społeczności i odpowiedzialności za innych.
No po nimi będziemy ruszać teraz na paśniki właśnie. Miałem do ciebie zadzwonić, tylko dopiero skończyliśmy, wiesz?
Czyli łączymy osoby, które chcą się uczyć, z osobami, które chcą budować samodzielnie. Wskrzeszając właśnie stary proces, który istniał na wsiach, gdzie ludzie sobie wzajemnie pomagali budować stodoły. Nie mamy już dzisiaj takich społeczności wiejskich, ale mamy za to globalną cyfrową wioskę w internecie.
Tak jak ja, tak jak pewnie pani, mamy kontakty z rówieśnikami i nie tylko z rówieśnikami, bo tak naprawdę środowisko, z którym mają kontakty nasze dzieci, jest bardzo różnorodne. I myślę, że właśnie to uczy ich w takiej prawidłowej socjalizacji i troszczenia się o innych i wchodzenia w kontakty z innymi.
Staram się zbierać jak najwięcej, żeby też jak najwięcej rozdać.
Co ciekawe, trend ten określany jest jako off the grid, ale żadna z osób, z którą rozmawiałam, nie uważa, że żyje poza systemem.
A oczywiście na początku wydawało mi się, że jesteśmy bardzo poza systemem, bo to jest taka iluzja, moim zdaniem. Moim zdaniem nie można być poza systemem, bo jakby jesteśmy tak mocno umoczeni w tych interakcjach, które no, siłą rzeczy nas dotyczą, tak? Bo jesteśmy w ramach jakiejś tam umowy społecznej i robimy te wszystkie te inne rzeczy, więc jesteśmy w systemie.
Tak do końca pewnie nie, no ciężko żyć poza systemem.
I tak, i nie.
Jedną nogą.
Bo niestety system narzuca pewne ramy, w których musimy się poruszać, ale zostawia nam swobodę, w jaki sposób to zrealizujemy.
Wszyscy jesteśmy częścią większego systemu, jakim jest ewolucja. Tak jakby ludzie stworzyli sobie jakieś takie małe systemy, które pozwalają im koegzystować, pozwalają na budowanie cywilizacji, pozwalają na budowanie rzeczywistości rynkowej. I te zasady czasami pomagają, a czasami przeszkadzają.
Z drugiej strony każda z nich próbuje ten system na swój sposób zmienić.
Wymyślenie sposobu, jak to, co już jest, Zmienić trochę funkcję, zmienić relacje między tymi rzeczami, tak żeby zupełnie wytworzyć nową jakość.
Jak nad tym, powiedzmy, się zastanawiałem, tą, powiedzmy, rolą pieniądze, coś robienie pożytecznego, zacząłem dostrzegać więcej i więcej problemów, które w moim odczuciu były związane z tym systemem pieniężnym. I dlatego po jakimś czasie naprawdę nabrałem takiej dużej niechęci do pieniądza.
To właśnie jest charakterystyczne dla off-gridersów, takie swego rodzaju poczucie dysonansu, niezgody na zastaną rzeczywistość, które potem prowadzą ich do zmiany trybu życia. I to nie jest tak, że oni wypadli z systemu albo znaleźli się poza głównym nurtem przez przypadek albo na skutek jakiegoś zbiegu okoliczności. Nie, to była ich świadoma decyzja, często określana nawet jako przebudzenie.
Ja uważam, że to jest bardzo ciekawe zjawisko i pozytywne, ponieważ to buduje takie, trochę nas budzi z takiego snu, tak? Że wow, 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 jednak mam potrzeby i to nie działa tak, jakbym chciał, tak? I to buduje trochę takie społeczeństwo sieciowe. Internet bardzo przyspiesza ten proces.
Ja nie chcę kogoś zmuszać, że ktoś nie wolno tobie używać złotówek czy euro, czy ty musisz to? Nie. Jak nie chcesz używać złotówek czy euro, ja chciałbym, żebyś miała czy miał wolność nieużywania tego i mieć inne możliwości odnalezienia się w społeczeństwie, w ekonomicznych relacjach.
Moja pierwsza praca związana z architekturą też bardzo mocno mi pokazała, na czym polega takie działania na rynku. Bardzo szybko zacząłem myśleć jak przedsiębiorca. No i właśnie wtedy też to zaczęło mocno mi oddziaływać na ten temat związany z rozwojem osobistym. I dlatego tak to mówię, że to jest ten moment, kiedy odzyskałem świadomość, bo zacząłem jakby świadomie kształtować swoją ścieżkę rozwoju.
Zdecydowaliśmy się najpierw Mateusza, naszego średniego synka, wziąć do edukacji domowej i z nim stawialiśmy pierwsze kroki. I takim bardzo dużym przełomem było to, kiedy spotkaliśmy innych rodziców, którzy już edukują dzieci w domu. Najważniejsze było dla mnie wtedy to, że jedna z mam powiedziała mi: nie martw się, jesteś jedną z najbardziej kompetentnych osób do bycia nauczycielem swoich dzieci.
Ze względu na inny niż ogólnie przyjęty styl życia, o ludziach wpisujących się w trend poza systemem mówi się różnie. Bardzo często postrzega się ich przez pryzmat stereotypów, chociażby takich, że domy budowane według architektury naturalnej są zimne i ciemne.
Na przykład, jeżeli chcesz zaizolować dom termicznie, to zamiast używać styropianu, wykorzystujesz słomę. I to nie jest proces decyzyjny nacechowany ideologią, tylko to jest proces bardzo racjonalny, bo jak weźmiesz pod uwagę koszty i ilość zakumulowanej energii w materiale i wpływ środowiskowy, to wszystko przemawia za słomą.
To czemu ludzie tego nie używają?
Bo nie wiedzą o tym.
Jak się nas ktoś pytał właśnie, byliśmy razem z dzieckiem, pytał się, czy chodzisz do szkoły, on mówił, że nie chodzisz do szkoły, to o biedaczku, pewnie jesteś chory. <laughs>
Ogromna stereotypizacja dotyczy także freegan, z tego względu, że tabu śmietnika jest w naszym kraju niezwykle silne.
O, mleko ryżowe, ja je kupuję normalnie, słuchajcie.
W Polsce nadal jest taki wstyd, gdy ktoś biega po... No, bardzo dużo ludzi wstydzi się jednak iść na ten, nie wiem, no, korzystać z tego.
W innych krajach europejskich, chociażby w Niemczech, jest to bardziej zorganizowane i wygląda zupełnie inaczej.
Tutaj właśnie mamy, to się nazywa Fairtailer, czyli ludzie z tego Food Sharing Network. Jeśli przyniosą, to oni odzyskują ze sklepów jedzenie, które byłoby wyrzucone. Mają całą sieć, gdzie mają taką, powiedzmy, platformę na sieci internetowej i ustawiają, powiedzmy, daty ze sklepami, kiedy mogą przyjść i wziąć to jedzenie, co byłoby wyrzucone. I to jedzenie każdy może sobie zaalokować jak chce. Może sam wziąć, zjeść, znajomym dać. Dzisiaj jest niewiele tutaj, puste lodówki, ale zależy, czasami jest więcej. To się nazywa Schnippel Disco albo Disco Soup. Dzieje się to w całej Europie, również na całym świecie. Czyli ludzie gotują jedzenie, które by zostało zmarnowane i oferują wszystkim bezpłatnie, bez pieniędzy, jako po prostu oferta grzecznościowa.
Off-gridersom często przypina się łatkę tak zwanych freaków. Tymczasem w rzeczywistości to zwykli ludzie. Kobiety, mężczyźni, starzy, młodzi, single, rodziny. Może żyją trochę bardziej świadomie i trochę mocniej stawiają na kreatywność.
I teraz jest o wiele łatwiej być człowiekiem renesansu niż kiedykolwiek indziej. Mamy komputery, które wykonują za nas najbardziej żmudne i skomplikowane zadania. Mamy maszyny, które wykonują za nas najbardziej żmudne i skomplikowane zadania. I teraz człowiek jest w stanie skupić się na tym, w czym człowiek jest dobry, czyli na kreatywności, na wymyślaniu, na tworzeniu.
Najważniejsze jest to, że każdy ma coś, w czym jest bardzo dobry. I jakby to jest najważniejsze, żeby znaleźć to coś.
Trzeba sobie powiedzieć jasno, że jakby w edukacji domowej celem jest wykształcenie samodzielnego dziecka. To jest też pytanie, co takie dziecko czy taki dorosły będzie chciał w tym życiu robić. Czy będzie chciał zostać pracownikiem korporacji i stosować się właśnie do różnych reguł pracujących w dużych firmach, czy też może założy swoją własną firmę i to on będzie dyktował te reguły.
Faktycznie mają zdecydowanie większą potrzebę zmian. Mają potrzebę naprawiania, poprawiania systemu, w którym żyją.
To my jakby nie postrzegamy tego jako jakby życie poza systemem, postrzegamy to jako tworzenie nowej alternatywy, nowej opcji. I raczej idziemy w kierunku takiego hakowania systemu, żeby on lepiej funkcjonował w ramach tego, czym jest aktualnie, niż próbowali wyważać, wiesz, otwarte drzwi, bo jakby to już wszystko działa.
To właśnie od zmian, które off-gridersi podejmują na mniejszą skalę, zaczynają się większe zmiany. Te, które mają wpływ na otaczającą nas rzeczywistość, na nasze przebudzenie.